Audi, Audi. Miały być tylko klocki, tarcze, przód, tył, jakaś tam diagnostyka komputerowa. A skończyło się jak zwykle wyciągnięciem silnika. Mamy tutaj A4, silnik dwulitrowy diesel, oznaczenie CNHA. Co my tutaj robimy? W zasadzie takie tutaj rzeczy robimy, że łatwiej i szybciej naprawdę jest wyjąć silnik, niż bawić się z tym na aucie. Ci, co ogólnie pracują przy tych autach, szczególnie przy A4 z tym silnikiem, na pewno wiedzą, o czym mówię. Mianowicie, na pewno zajmujemy się tutaj czyszczeniem kolektora ssącego. Dobra, musiałem przełączyć kamerę, bo lepiej. Także kanały tutaj ssące wyglądają tak. Przebieg 210 tysięcy. No, może zbliżę. O, wyostrzy, dobra. Tak to wygląda, trzonki zaworów. Mamy tutaj wszystko brudne w nagarze. Co tam więcej ciekawego? No, robimy sobie też rozrząd tutaj, bo mamy wyciek z uszczelniacza i do tego stopnia jest wyciek, że troszeczkę ten pasek się nasączył tym olejem. I dodatkowo jeszcze musieliśmy wyciągnąć filtr DPF razem tutaj z chłodniczką spalin na niskim ciśnieniu. Ona jest w tym miejscu. Jeżeli Wam auto generuje błąd P200 200, to jest właśnie problem z tą chłodniczką, że ona się zapycha. Tak jeszcze wygląda tutaj kolektor. Tu mamy EGR-a. No i tu ten rzeczony DPF. No i tutaj ogólnie najłatwiej i najprościej, żeby to wszystko zrobić, to jest wyciągnąć motor, wbrew pozorom. No i jeszcze takie niuanse typu właśnie pozrywane tutaj tuleje w wahaczach. Wszystko do ogarnięcia.